Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z Błazerki. Ja jestem oczywiście Kaskus, no i w dzisiejszym odcinku będą sianokosy, część pierwsza. Będziemy sobie kosić trawę z tych dwóch pól. Ja sobie Johnem odet-, odepnę tura, bo nie będzie on mi potrzebny. No i będziemy sobie Johnem właśnie kosić. O kurde, weź zajdź tak. Tutaj działało w miarę. Yy, tak. Musimy sobie zamknąć stodołę. Ogólnie nie wiem, ile ten filmik będzie trwał, ale na pewno niedługo, bo nie mam żadnych tematów. No i najprawdopodobniej tylko to skoszę. No na pewno nie będę przytrząsał, nie wiem, czy, czy, czy skoszę całe, bo dzisiaj mi się w sumie nie chce tego nagrywać. Może tutaj trochę skoczyłem z trasy, bo są przyczepami zostawiona ta droga jest. Dobra. Jedziemy sobie na łąkę. Teraz to się roztwiera w tą stronę, więc pojedziemy sobie od tamtej łąki. Od tej strony. Tutaj już ziemniaki są praktycznie do zbierania też. Więc to content mamy na tej serii. Dobra. Upuszczamy, włączamy. No jedziemy z tematem. Tutaj dyskowa to już wiadomo. Kultura pracy zarąbista w ogóle w takiej kronce. Ogólnie w realu, no to jeśli mam się odnieść, no... No kurde, chciałbym mieć taką kronkę z jednej strony, no ale z drugiej strony nie mogę, no bo u nas jest ten teren taki, wiecie, pagórkowaty, że się tak wyrażę, no i no z taką szeroką kronką to tak słabo, żeby praca szła, no bo nie mielibyśmy co kosić, bo jakby pola były płaskie jak tutaj, jak na stole. No kurde, by szła robota, ale tak to... My mamy zwykłą rotacyjną kosiarkę. Ile ona ma? Kilka lat tak naprawdę, bo też kilka lat temu zakupiliśmy nową, bo ta stara nasza już miała, była, bębny były całe do wymiany. Tamta przekładnia też i tata stwierdził, że właśnie kupi nową.
Piszcie komentarze, na jakie tematy się mam wypowiadać, bo tak słabo z tymi tematami. Ogólnie u mnie sianokosy przeważnie przebiegały tak, że jak na siano, no to wiadomo, sipmą i na szopę. Ogólnie no to przy tych belkach było dużo pracy, wiadomo. Na początku się pojeżdżało, teraz właśnie z czasem zacząłem belki ładować na przyczepy, potem zrzucać. Wiadomo, żeby tam tata się nie musiał męczyć, bo jak wiadomo, ja taki młody jestem i młodszy, no i siłę mam, więc czemu by jej nie użyć? No. Ob, ob, odkosi, obkosimy sobie tutaj dookoła jeszcze. Teraz to, po czym jechaliśmy. Żeby jak najwięcej z tej łąki wycisnąć, bo kurde, no potrzebuję tego trochę. Ogólnie no to to jest chyba, są przedostatnie i tak sianokosy na tej łące. Będą jeszcze jedne właśnie film, no i wtedy gdzieś dalej sobie kupię łąkę, no bo trochę więcej pola by się przydało. A łąkę zawsze chciałbym mieć trochę dalej. Nie wiem dlaczego, ale już tak mam, że właśnie łąki fajnie by było mieć gdzieś dalej. Może dlatego, że właśnie sąsiedzi tak mają u nas, że pola wokół, no to to jest wszystko w zboże, no a dalej no to... Dobra, czekaj, teraz pojedziemy sobie, podniesiemy ten sprzęt, no i pojedziemy tak. Sobie jeszcze zrobię miniaturkę. Cyk, fuch. Miniaturka jest, więc możemy jechać dalej. A jeśli chodzi o sianokosy na kiszonkę, u mnie w gospodarstwie to wyglądało tak, że zawsze jakiś wuj albo ktoś przyjeżdżał, no i prasował potem. Ogólnie to wcześniej było tak, że sąsiad przyjeżdżał i na początku prasował, jego tam z rodziny ktoś jeszcze przyjeżdżał drugim ciągnikiem i to owijał. Kilka lat temu też właśnie sobie zakupiliśmy owijarkę do bel. No i teraz sami owijamy, no bo sąsiad to już tam nie chciał, bo osoba, która owijała, taka wiecie, starsza była, no i ona tak już słabsza jest i powiedziała, że owijać na pewno nie będzie i w ogóle chciał tam z usługów zrezygnować, ale na szczęście mój wujek właśnie sobie zakupił prasę i teraz u nas myk, pomyka Unia, nowa prasa. Możecie się wypowiedzieć w komentarzach, jeśli ktoś ma, czy dobra taka prasa, bo tata też chce z biegiem czasu kupić taką samą na nasze gospodarstwo.
Możecie napisać właśnie, czy dobra prasa. Ogólnie polska ona jest też, to nie jest Sipma, więc myślę coś lepszego. Możecie się właśnie wypowiedzieć w komentarzach. Co było lepsze, czy Sipma, czy Unia? Ogólnie no to tak wiecie, te sianokosy przebiegają w farmingu szybko, ale przeważnie to to jest żniwa, przyjedzie kombajn, skosi, potem się prasuje i zbiera od razu, no. A jeśli, jeśli chodzi o siano, no siano zwykłe, suche, no to jednak musi się suszyć co najmniej ten jeden dzień. Jeden dzień kosimy, wtedy dopiero na drugi dzień pod wieczór, jak jest dobra pogoda naprawdę, no to można to zebrać. Wiadomo, nie ma co przesuszać tego. Ogólnie tutaj to pójdzie najprawdopodobniej na siano. Też chciałem kupić, no dwadzieścia trzy tysiące. Chciałem kupić jakąś zgrabiarkę i przetrząsarkę, no bo te moje są już ciut małe. No kurde, przetrząsarkę mam szeroką jak kosiarka w tym momencie. Też możecie napisać, czy iść właśnie może w Krona dalej, jeśli chodzi o zielonkę, czy może w Claasa. No tak kurde, jed... niby wszystko, ciągniki John Deere'a. Kombajn już wiem jaki kupię najprawdopodobniej, więc yy, w sumie to na razie kombajna nie będę kupował chyba, bo powiem wam szczerze, że tym Claasem obrobię to wszystko, jeszcze dam radę. Tutaj to pole, te pola mi dojdą dwa albo trzy, bo jeszcze tamto bym chciał kupić jedno. No to jeszcze nie będzie tak źle, takiej tragedii jeszcze nie będzie. No ale jak później dojdą jeszcze pola, no to będę musiał drugi kombajn kupić, bo ten to sobie zostawię, jak wcześniej mówiłem. No. No tak to co właśnie kupimy tą oborę, postawimy większą, bo ta tu jest już mała. Wiadomo, też zbugowana jest, no i tak średnio, żeby ona była na gospie. Na dniach też będzie odcinek z rozrzucenia obornika. I dopiero potem będzie, będą najprawdopodobniej ziemniaki. Znaczy, rozrzucanie obornika najpierw będzie przetrząsanie, zgrabianie. Dopiero potem właśnie będzie rozrzucenie obornika. Albo zrobię tak, że przetrząsanie i zgrabianie będą, będą w timelapsie. Obydwie prace, no bo jednak w farmingu to tam nie potrzeba tego czasu. To od razu praktycznie jak się raz przetrząśnie, no to to już można zgrabiać i prasować i to już jest suche.
Bym musiał mieć, nie wiem, jakieś, jakiegoś, jakieś, jakąś modyfikację na to, to chyba dodaję ten cały, to są, wiecie, sezony. Nie wiem, jak to się teraz nazywa, kurde, ale tutaj zakurzyło pewnie jakiś piasek bardziej. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Wiem, o co chodzi, wszyscy wiedzą też, ale nie pamiętam. Ogólnie dwudziesta druga, po dwudziestej drugiej już. Ja po tym odcinku idę spać chyba. Może jeszcze tam jakiś filmik wyrenderuję. W sumie to nie. Nie będę nic renderował, bo filmiki mam do środy. Dzisiaj jest poniedziałek, to jest wtorek. Ale z rana bym mógł zmontować coś na szybko i wtedy, żeby dwa filmiki mi się wyrenderowały. W sumie spoko było. Jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie. No. Ogólnie, jeśli ktoś ma limitowany internet, to może mi w komentarzu napisać, ile ma giga, ponieważ ja się zastanawiam, bo jest właśnie oferta trzysta giga i to jest największa oferta, jaka może być w tej sieci. No i właśnie, czy by dobrze u mnie odbierał na początku i czy by to wystarczało. No powinno wystarczyć jednak, no to jest trzysta giga. W sumie kiwie ile zużywa miesięcznie na, same, na samego kompa. No to było właśnie, router bym sobie postawił, miałbym, bo tak sobie przeważnie z telefonu udostępniam. Bo ten tu mój domowy jest raz dwa wykorzystany, no i tak średnio to wygląda. Tak wiadomo, <clears throat> trzysta giga to już tak trochę jest, to jest, są dwa pobrania G T A pięć. Jakby nie patrzeć. Słuchajcie, pozwólcie, że wezmę łyka coli, bo już w gardle zaschło. No my to zaraz będziemy mieć tak naprawdę już zgrabione, przy skoszone. Pierdzieli mi się. Jak będzie obora, to najprawdopodobniej też będziemy robić siano kiszonkę w silos. Bo czemu by nie, no fajna akcja z tego by wyszła. Właśnie takiego czegoś na kanale nie miałem. Też możecie w komentarzach napisać, co tu sądzicie. Jeszcze teraz jak to skoszę, no to będę musiał te pieńki tu usunąć, bo jeszcze zostały, bo to były z dwa drzewa.
No tu jest drugi pieniek, czekajcie. Na jednego? Ta. Trochę mi ściągnęło właśnie. Normalnie to jakbym drzewo ciął i właśnie by był na środku łąki, no to bym po prostu pieniek sobie yy, wciągnął po prostu, no i zasypał. Wiadomo, to jest farming, tu wyciągania pieńków nie ma. No ciekawe, czy kiedyś farming takie coś doda, nie? To by ciekawe było, że trzeba pieniek wyciągnąć z ziemi, albo po jakimś czasie on się psuje i można go normalnie zaorać. No to by naprawdę musiało być długi odstęp czasu. Wiadomo, przez lata te pieńki też próchnieją. No i można tak naprawdę niektóre nawet zaorać. Tylko z góry to ściągnąć turem albo czymś i można atakować je. Słuchajcie, tu kurde trochę mi podskoczyła siarka, ale to nic. Jedziemy dalej. No to proste pole jest, tu nie ma co wydziwiać. Jedziemy tylko przed siebie tak naprawdę. dwadzieścia dwa na godzinę, więc myślę też spoko prędkość. Znowu podskoczę. No. Dobra. Jeszcze kilka przejazdów zostało, no i zakończymy ten odcinek na dzisiaj. Albo zrobię tak, że jeszcze przetrząsnę sobie trochę. Będę się Belarusa wziąć do tego. No i poza odcinkiem po prostu przetrząsnę do końca. Zacznę zgrabiać, zostawię kilka do zgrabienia, no i to jest wiadomo załadunek belek i tyle. Nie. Na następnym odcinku sobie zostawię tak, żeby dwa pokosy sobie zgrabić, no i zgrabimy to na odcinku i wtedy resztę odcinka będziemy prasować. Dobra. Już omijaka nie będzie. Ogólnie tamto sobie chyba zostawię. Nie ma po co się wracać. Te pieńki będzie trzeba usunąć. No też kilka tysięcy kosztuje, żeby tą maszynę wynająć. Wiadomo, ona mi tu potrzebna nie jest. Dobra. Obkosimy to sobie.
Odniesiemy i ten omijak też sobie zrobimy. Bo jednak to zaraz inaczej wygląda. No, Johnny jest bardzo dopracowany według mnie. Te John Deere teraz w tym farmingu to jest ogólnie bajka. W zeszłym tak nie było. Właśnie w zeszłym farmingu bardziej właśnie na Ursusach grałem, a teraz tak na John Deere'ach, no bo jednak te John Deere są bardziej dopracowane. No wiecie, jednak mają jakąś podstaw-, podstawę z oryginalnych maszyn, no to robią. Dobra, zjeżdżamy sobie na farmę. Ogólnie mogą od tyłu zajechać, ale dobra. Dobra, zrobimy... Kurde, timelapse, zapomniałem, że to jest wóz pasowy. Zrobimy jeszcze timelapse z zgrabiania i z przetrząsania. Ja sobie tylko... Ogólnie ten garaż ma dziwne kolizje, no i ciężko jest wjechać tu niektórymi maszynami, a wręcz w ogóle się nie da. Dobra. Ja Johna sobie tu zostawię. Więc to było w dzisiejszym odcinku na tyle. Ja się z wami żegnam, no i cześć, do następnego.